Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym odcinku. Po filmie z Biedronki, gdzie testowaliśmy obiady, było masę zapytań o to, czy coś jesteśmy w stanie znaleźć w Lidlu i zjeść właśnie na obiad. Więc jesteśmy pod supermarketem, wchodzimy, szukamy, patrzymy, czy faktycznie coś będzie, a jak tak, to czy to będzie smaczne, więc przez najbliższe kilka dni będziemy testować obiadki. Zobaczymy w ogóle, ile znajdziemy, więc tyle ile pudełek, tyle będzie testów dni. Do zobaczenia już w środku. Jesteśmy przy lodówkach i pierwsze dwie pozycje, które udało się odnaleźć, to grillowany filet z kurczaka z pieczonymi warzywami z pire z ziemniaczanym z dodatkiem batatów i to ląduje na pewno do koszyka. Termin ważności około tygodnia, też dlatego jest to najpewniej w lodówce koszyczek. I druga pozycja to makaron z penne z kurczakiem, z sosem bazyliowym, brokułami i serem. Także to też do koszyka, termin ważności identyczny. Więcej w lodówkach nie znalazłem, także mamy na razie dwa pudełeczka. Lecimy dalej, bo wiem, że gdzieś w dziale z suplementami, białkami mignęło mi dawniej, że coś tam było, także zobaczmy, czy to nadal tam się znajduje. Kolejne dwie pozycje. Posiłek wysokobiałkowy, kurczak w sosie azjatyckim z ryżem i grzybami do koszyka. I posiłek wysokobiałkowy, kurczak w sosie śródziemnomorskim z makaronem. No to są już produkty o terminie przydatności dużo dłuższym, bo tu mamy maj 2025 roku, czyli no niecały rok. Dlatego też najpewniej to już nie jest w lodówce. Jeszcze jedna rzecz, na którą zwróciłem uwagę, to tutaj są takie dwie pozycje i my wybierzemy sobie kurczaka z żółtym curry z ryżem. To też do koszyka. Myślę, że na początek takie 5 pudełek do testów powinno się zdać. Kasa i widzimy się w kolejnych dniach już smakując te dobrocie. Dzionek pierwszy, tak strefofitowo. Zaczniemy sobie od grillowanego fileta z kurczaka z pieczonymi warzywami z pire ziemniaczanym z dodatkiem batatów. Zaczniemy od tych pozycji lodówkowych, dlatego że termin ważności mamy tutaj dosyć krótki, a nie chciałbym tego jeść, jak będzie przeterminowane. Także zgodnie z zaleceniami lądować to za chwilkę będzie w mikrofali. Podgrzewamy i już przy konsumpcji opowiemy sobie co nieco o składzie cenie i o kaloriach. Także lecę. Gotowy obiadek już na talerzu, mamy to podgrzane, także za chwilę próba smaku. 13,99 kosztuje nas takie pudełko. Czy to dużo? Wydaje mi się, że nie. Za taki obiad, który ma w granicach 400 kalorii i producent tutaj się chwali, że ma to prawie 40 gramów białka. No trudno, żeby nie, mamy tutaj naprawdę spory kawałek fileta z kurczaka. Skład chemiczny naprawdę jest w porządku. Ja tam nie widzę nic, do czego mógłbym się doczepić, także jedynie co może nas negatywnie zaskoczyć, to po prostu smak. Zaczniemy sobie od filecika. Ja sobie już tutaj przygotowałem taki kawałeczek. Filecik smaczny. Czuć lekkie przyprawy, czuć jakąś papryczkę. Naprawdę jest bardzo w porządku. Smakuje soczyście, nie jest wysuszony, także tutaj też na pewno na plus. Nie wiem, w jaki sposób to jest przygotowane, być może w jakimś piecu, ale na pewno jest to mega, mega smaczne. Jeśli chodzi o cukinię i fasolkę, nie przebija się to niczym nadzwyczajnym, po prostu wkomponowuje się to, wydaje mi się, że bardzo dobrze tego kurczaka. Jest po prostu neutralne. Bardzo mnie ciekawi to pire. Pire również z jakimiś przyprawami. Na pewno nie jest wysuszone, jest takie, jak powinno być pire, jest taką konsystencją kremową. Bardzo fajna, bardzo fajna pozycja. W mojej ocenie na pewno myślę, że będę do niej wracał. Nic mnie tutaj jakoś negatywnie nie zaskoczyło. Bardzo, bardzo ciekawe pudełeczko. Przed nami jeszcze wiele, wiele innych pozycji, ale ta naprawdę jest ok. Czuć lekką pikanterię, więc są tutaj takie przyprawy, które dają tą nutę ostrości. Naprawdę mega, mega fajna pozycja. Już jestem ciekawy reszty dni, ale to na razie jak najbardziej na plus. Widzimy się w kolejnym dniu. Ja sobie to kończę. I do zobaczenia. Smacznego. Dzionek numer 2, a przed nami makaron penne z kurczakiem, z sosem bazyliowym, brokułami i serem. 12,99 taka pozycja będzie kosztować. Kaloryczność wyższa, bo łącznie 520, białka około 37 gramów. Bardzo ciekawe pudełeczko. Warto zwrócić uwagę oczywiście na skład chemiczny. Tutaj mamy troszkę więcej niż w poprzednim posiłku, bo znajdziemy stabilizatory. Te stabilizatory tutaj wymienione mają znaczenie u osób, które chorują na choroby nerek. W dużych ilościach zjadanie posiłków właśnie z tymi stabilizatorami będzie niekorzystne. Oczywiście zjedzenie takiego jednego pudełeczka nie sprawi problemów, ale warto zwracać uwagę, żeby w innych produktach nie pojawiało się to nader często. Również stabilizator karagen, który jest istotny u osób chorujących na choroby jelit. W dużych ilościach może być niekoniecznie sprzyjający, więc to są takie punkty, na które warto zwrócić uwagę.
Ale tak poza tym skład chemiczny wygląda całkiem spoko. Podgrzewam, próbujemy. Już jestem ciekawy, bo makarony generalnie uwielbiam. Posiłek podgrzany. Pachnie bardzo, bardzo serowo. Tak serowo, że aż moje kubki smakowe szaleją. Spróbujmy, spróbujmy. Makaron biały. No szkoda, że nie ciemny, ale nie pełnoziarnisty. Natomiast doskonale wiemy, że biały w smaku jest taki neutralny i łatwiej znaleźć po prostu na to klienta. Makaron jest ok. Tutaj nie ma się co doszukiwać jakichś za specjalnych walorów smakowych. Bardzo mnie interesuje mięsko w połączeniu z tym serem i brokułem. Bardzo smaczne. Naprawdę mega ciekawa pozycja. Brokuł ok. Komponowuje się bardzo, bardzo fajnie w tą potrawę. No i powiem szczerze, że będzie to smakowo, nie wiem czy nie numer jeden. Ostatnia pozycja wczorajsza była bardzo fajna, ale ta naprawdę z tym serem robi robotę. No ale tłuszcz przewodnikiem smaku i zapachu. Bardzo, bardzo fajna pozycja. Filecik bardzo soczysty. Jest to, tak jak w ostatnim posiłku, kawałek mięsa. To nie jest jakaś papka, jakaś mielonka. Bardzo, bardzo, bardzo smaczne. Przed nami kolejny posiłek, a mianowicie firma Joyfood. Kurczak w sosie azjatyckim z ryżem i grzybami Moon. 29 gramów białka, paczucha 420 gramów, 530 kalorii. Produkt o terminie ważności dużo dłuższym niż to było wcześniej, o czym za chwilkę powiemy. Skład chemiczny wygląda bardzo dobrze, tutaj się nie ma do czego doczepić, także podgrzewamy, smakujemy. Już jestem ciekawy, także nie traćmy czasu. Posiłek już mamy podgrzany, pachnie bardzo ładnie, ale do tego jeszcze wrócimy. Warto powiedzieć o składzie chemicznym, który jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Cena 14,69, bardzo podobnie jak wcześniej. Termin ważności dużo dłuższy, nie jest to produkt już, który wymaga przechowywania w lodówce. Producent chwali się, że jest to produkt sterylizowany, pakowany w atmosferze ochronnej. Oznacza to, że jest wykorzystana oczywiście wysoka temperatura do wyprodukowania tego pudełeczka, ale i w opakowaniu nie ma tlenu. Wykorzystuje się gazy obojętne jak azot czy dwutlenek węgla, co zapobiega rozwojowi mikroorganizmów, czy w ogóle natlenianiu, utlenianiu tej potrawy. Także to na pewno również na plus. Sam smak. Ryż jest bardzo obojętny, żadnego smaku tutaj nie ma. Nie jest też doprawiony, myślę, że tutaj intencja jest w tym, aby wymieszać to z tym sosem. Sos bardzo smaczny, lekko pikantny.
Taka faktycznie kuchnia azjatycka, jakaś restauracja chińska, to tak gdzieś mniej więcej tak będzie smakować. Bardzo jestem również ciekawy tego mięska. Jest to taki spory kawał, nie wiem, czy wy go widzicie, spory kawał mięcha. I zastanawiam się, czy to jest cała pierś kurczaka, czy taka mielonka. Tak, to jest cała pierś kurczaka, także bardzo, bardzo, bardzo fajna pozycja. Jedyny minus to oczywiście ryż biały, no ale ryż brązowy tutaj, no tak jak wspomniałem, to przy makaronie białym to łatwiej znajdzie to klienta. Smakuje naprawdę bardzo dobrze. Kolejny posiłek, tym razem plenerowo, jak widać, ognisko się już próbuje rozpalić. Mistrzem nie jestem, więc to może chwilę potrwać, ale już dym się unosi. Kurczak w żółtym curry z ryżem, azjatycki smak, soczysty kurczak, aksamitny sos. Firma So Food. Paczuszka dużo mniejsza, 330 gramów, cena też 11,99, około 400 kalorii, coś takiego. Dzisiaj przygotujemy sobie to na patelence, którą już mam przygotowaną, także ten smak może być zupełnie inny. Myślę, że dużo, dużo lepszy niż w pozostałych posiłkach, no bo robi to klimacik. Skład bardzo dobry, tutaj się nie ma do czego doczepić, pakowanie bardzo podobne jak w ostatnim posiłku, także bez konserwantów. Próbuję rozpalać ogień, wrzucamy na patelnię, testujemy. Posiłeczek już mamy podgrzany. Pachnie pięknie, pięknie, takim curry. Ogólnie bardzo lubię curry. Tutaj można zauważyć nieco więcej warzyw niż to było w ostatnim posiłku z tymi grzybkami mun. Tutaj jest i marcheweczka, jakaś najprawdopodobniej pietruszka. Także myślę, że to mi wejdzie. Spróbujmy. Mega smaczne. Bardzo, bardzo dobre. Czuć bardzo fajnie curry. Z tym sosikiem mega, mega fajnie się to łączy. I te warzywka. Lekko takie pikantne, ale w skali od 0 do 10, 2. Fajnie doprawione. W tym terenie to musi smakować dobrze. Więc nie wiem, czy jest to miarodajna recenzja, ale serio, myślę, że i z mikrofali będzie to bardzo smaczne. Jak najbardziej spoko. Jest ok. Za chwileczkę sobie to skończymy. Ci, co mnie oglądają, zostawię link w opisie tego filmu. Wiedzą, że ja w tej miejscówce też morsuję, także woda ma w granicach 15 stopni. Aktualnie jest środek lata. Nie omieszkam sobie tam wejść. A jeśli chcecie zacząć morsować, bo nadchodzi pomału sezon, zerknijcie do filmu, który zostawiam właśnie w opisie. Zobaczcie, jak się do tego przygotować. Widzimy się w wodzie, jak skończę ten posiłek.
I ostatni posiłek, który jest firmy Joyfood, 14,69. Posiłek wysokobiałkowy, kurczak w sosie śródziemnomorskim z makaronem. Skład bardzo dobry, nie ma się do czego doczepić. Pakowanie również tak jak w poprzednich dwóch posiłkach. Kaloryczność 500 kalorii, taka paczucha, 420 gramów. Już jestem ciekawy smaku, tym razem wykorzystamy patelnię w domu z wykorzystaniem kuchenki gazowej. Już nie ognicho, także do dzieła lecimy. Posiłek już mamy podgrzany, ułożony na talerzu, cieplutki, pachnący, pachnie bardzo pomidorowo, pachnie coś na styl takiego a la spaghetti, także bardzo jestem ciekawy smaku. Sosik, makaron i mięsiwo, to jest w pierwszej kolejności do spróbowania, przede wszystkim do spróbowania. Spory kawałek mięska tutaj był, to bardzo, bardzo fajnie, to nie jakaś mielonka, to kawał mięcha. Smak bardzo smaczny, taki bardzo pomidorowy, dobrze doprawione, tutaj nic nie trzeba dodawać, nie jest pikantne, jest takie bardzo, bardzo pomidorowe. W smaku bardzo smaczne, nie ma się kompletnie do czego doczepić. Myślę, że do tej pozycji na pewno jeszcze wrócę. Nic dodać, nic ująć. Wygląda też dosyć w porządku. Jest to taki po prostu makaron z sosem i mięskiem. Widzimy się na podsumowaniu, a ja sobie już to dokończę jak zwykle w samotności. I po kilku dniach testów podsumowanie. Wszystkie produkty z Lidla są jak najbardziej ok. Tylko do jednej miałem małą zaczepkę, ale to naprawdę nic, nad czym warto się dłużej rozwodzić. Wszystkie spoko. Składy są naprawdę ok, ceny są super, w smaku nie było się do czego doczepić. Mi osobiście najbardziej przypadła do gustu pozycja numer 1, bo była tam fasolka szparagowa, cukinia, bataty, no i to mięsko bardzo fajnie mi to wchodziło. Oczywiście myślę, że wszystkie pozycje na podium będą praktycznie ex aequo, dlatego że i te makarony z sosami są smaczne i ten ryż bardzo, bardzo dobre. Myślę, że można zawitać do Lidla i wybierać alternatywnie takie obiadki, bo jest naprawdę ok. Dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to poproszę o palucha, jakiś komentarz, subskrypcję. Pewnie coś tam jeszcze na kanale wpadnie. Na pewno wpadnie. To nie koniec. Także dzięki, w kontakcie i do usłyszenia, do zobaczenia.